Cześć Wam, z tej strony Adik, witam Was w kolejnym materiale z gry Warframe. Jak co 2 tygodnie, dzisiaj również odwiedzamy Baro, który znajduje się na plutonowym przekaźniku Orcus. Dobrze, zobaczmy więc, co dzisiaj Baro przyniósł. Jakichś tłumów nie ma, ponieważ to jest Pluton, jest on daleko i też większość początkujących graczy nie ma tutaj dostępu. Jaki wybrałem taki mniej zaludniony pokój. I tak, na początku wita nas skórka do Dirigi. Ja jej nie mam i nie wiem, czy ona była wcześniej, możliwe, że jest nowa. Mody zguby do każdej frakcji. Umówmy się, kolekcjonersko można kupić. Elektryczny nabój Prime. To na pewno można fajnie sprzedać, jeżeli chodzi o zarobek. Veritux Prisma do wyekspienia. Angstrom Prisma również bardzo dobra broń, jak i można ją kupić, żeby sobie trochę na niej zarobić. Zephyr skórka, jeżeli chodzi o armorki i ozdoby, to tak jak mówię, można sobie kupić co komu potrzebne, czysto kolekcjonersko. Glyfy, też bardzo ładne. Kindo Liseta, Syandana, znak Prisma, tutaj jakieś właśnie upiększacze do naszych operatorów. Wzmacniacz zasobów na 3 dni, również można się obkupić właśnie w ten wzmacniacz, bo on jest, można powiedzieć, za darmo. Nie wydajemy na niego platyny, tylko części Prime, które powiedzmy nam są niepotrzebne. I boje na Stalkera. Jeżeli ktoś potrzebuje Wara, czy jakąś inną część ze Stalkera, ewentualnie Efemerę, to warto kupić jak najwięcej boi na Stalkera. Quest na Inarosa. Inaros bardzo dobry Warframe, zwłaszcza na nowej operacji, tam przydaje się bardzo. No i jeżeli chodzi o takie podsumowanie, co warto kupić, to na pewno elektryczny nabój, Angstrom Prisma, wzmacniacze, jeżeli ktoś potrzebuje, i boje na Stalkera. Także to było wszystko. Udanych zakupów. A jeżeli mało wam Warframe'a w moim wykonaniu, chcielibyście ze mną pograć, bądź też pooglądać po prostu więcej, dowiedzieć się czegoś, zapraszam na codzienne streamy na Twitch TV. Codziennie o 18 gram razem z moimi widzami w Warframe'a, robię też codzienne giveawaye, więc można coś wygrać. Także dziękuję jeszcze raz za obejrzenie tego materiału, pozdrawiam i do zobaczenia na streamach, bądź też do usłyszenia w następnym materiale. Trzymajcie się, cześć!